Weź, weź go do tego.
Możecie leci wziąć.
Czterech w aucie.
O wyje... przy rolu! Ty jesteś jakiś...
Ja widzę Elegy przed sobą,
Co ty próbowałeś?
Co wie?
Jestem starym Piotrusia, muszę
Ty masz piątego.
Wiem.
Oj, za późno.
sto osiemdziesiąt koła.
Jak tu chłopie za pięć koła.
Na zero nie dałem. A i tak są dwa tutaj.
Ty, ale chciałem dać na kolor i nie dało rady. Oho, na co dałeś?
No i sto osiemdziesiąt tysięcy, idziemy do bankomatu, ho. <laughs> Ja wiem jak to będzie, nie? Ho.
Oh way.
Nice.
sto tysięcy! Let's go! Mami!
Dobra.
Gdyby nie te kamizelki, co chłop się kalami dał, to bym kurwa nie był w stanie biegać, ale zawsze kurwa jakimś cudem w kamizelkę. Skłon! Góra! O!
Gotowi?
No, poszli.
Do startu, start! Poszli.
Pan maseczkę zdejmie na szpitalu.
O, o kurwa, żeś mnie podhaczył! Dobra, teraz taser, wiadomo.
Dobra. Jeszcze.
To są amatorzy, jak ch**. To jest mój brat rodzony. To może bym powiedział, że muszę do niego zadzwonić, ale myślę, że po prostu się obudzę i on będzie gdzieś stał w pozycji F O H pięć. Tak wygląda nasze życie. Bitch.
Witam.
No cześć! No wiedziałem, że to będziesz już, nie?
Linka też już masz, chłopie, lecimy.
No!
Grzanie.
Grzanie. Grzanie.
O, kolego, to już lepiej niech konwój ktoś ogarnia. Tak, tak, no po prostu...
Piękny podmuch.
Jo, no
Na tam tak grzanie, no nie, dobra, zawracam, grzeję.
no Trudno. Przez... No, kolego, przesadziłeś teraz.
Dobra, ja biorę dwieście... E, ty mi kasę wisisz.
Wiem, oddam ci, bo mam już dużo, wiesz?
No to sto pięćdziesiąt koła poproszę.
Ta, no wy, wypłacę ci jak ten, jak z, wyjdziemy stąd.
Nie, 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 synu, teraz, bo ty wy... to wszystko w kasyno, dużo.
Nie, no co ty stary, Nigdy w życiu. nie mam dużo.
Ile masz? Ile to jest dużo? trzysta koła?
Eee, wiesz co, ja mam e, siedemset tysięcy, wiesz?
Kłamiesz, kłamiesz. Kłamiesz, a masz z pięćdziesiąt tysięcy.
Nie, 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 mam, mam, żeby ci oddać, na spokojnie. Mam nadal wypłatę nieodebraną też przed wielu miesięcy, chodź, chodź, chodź.
Trzy wertach, rozumiesz, jaram papieroska.
Ja też przy kopce. Chyba że zostawisz półjarkę. Zgłodniałem, byśmy coś zjedli na powrocie.
Co to?
Co to było? Jeleń wy... nam koło.
Było.
Jeleń nam koło wy... ty.
Zrobiło się chłodno. Odłożę tą kołdrę.
Ta, ta.
Tutaj na wieszak.
Ja ci pomogę, weź ją odłożyć, czekaj.
Kładę.
No, nie, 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 nie. Nie.
Mhm.
Dzień dobry panowie, wolniej troszeczkę, dobrze?
Gregory Montana to jest.
Okażcie mi proszę swoje dowody osobiste, okej?
No skoro.
Słyszycie panowie? Dowody osobiste swoje mi okażcie.
Wypier... Subwoofer.
Posłuchaj, wyjdę za chwilę i cię rozstrzelam, jak będziesz dalej tak pierdolić.
Nie rozstrzelaj mnie.
Chcesz się przekonać?
Strzelaj do niego.
Nie.
Nie, nie, nie mogę, nie mogę! Nie mogę. Ej, jak to się stało? O, z góry nas roz...
Cześć Grzegorz. Zapewne zastanawiasz się, dlaczego cię tu wezwałem.
Mhm. Tak, co się stało?
Byłem niegrzeczny.
Jak niegrzeczny, co się stało? Możesz przejść do konkretów? Ej, może opowiesz mi, dlaczego spóźniłeś się tu jakieś dwadzieścia minut?
Spóźniłem się dwie godziny dwadzieścia minut, jak już mówimy.
No właśnie.
Strzały to padły na dachu, ale niecelne.
Pomogę wam opa.
O tak, Erwin jest...
Ty...
Daj mi się pobić moją pałą sprawiedliwości. O.
Matko Boska!
Ja...
Kurwa! Kobieto!
Zamknąć proszę mordy.
krzyczał, On krzyczał tak. Ach, pastorku, podrap mnie po worku.
O mój Boże!
Carbonara, masz p***ne, przysięgam ci. Panowie, nie sprawdzicie, czy Carbonara nie jest przypadkiem poszukiwany?
I on tam potem krzyczał, o Erwinie, w kinie.
Bo jest troszeczkę zbyt... Sprawdźcie...
Tak było, tak było, tak było!
Spra Sprawdźcie proszę, czy Carbonara nie jest poszukiwany. Jak jest, jak jest, macie ode mnie autoryzację na wysłanie go ze szpitala, okej?
No jest poszukiwany, to jest najgorsze.
Ja...
Cię po rozwodzie, może masz ochotę wpaść mnie i ostro wy... aby otrzymać numer, wyślij Ewa lub stop.
Co cię ty to kurwa?
Miałam mieć dziś randkę, ale facet odwołał, a bardzo mi się chce dziś. Mam wino, seks i bieliznę, to co, wpada? Podpisz tak lub stop. No i takie S M S-y właśnie.
Stop. Nie no.
Ej, dobra, wiesz co robimy? Skurny.
Stój, stój.
Wstaję. Dobra, Rudy outplay.
O, bo, bo.
Jedź, jedź, jedź. Chłop nie miał tasera, tylko mu k***nął, Josil, rozumiesz? Oni mnie nigdy nie dorwą ze szpitala.
Dziwnie to wygląda ogólnie. Worek ci założyć? No, ciepki takie.
Panie posieka.
A co posieka, co posieka? Mam inne okulary.
A, już pana tyle razy się na mieście spotkaliśmy, że już pana na pamięć pamiętam.
Aha.
Panie? No my jeździmy, nie? Bo jest szansa, że ja też zostanę goniony, bo mam poszukiwaną furę.
Ej, Dixon do mnie dzwonił, czy jedna osoba nie chce jechać do nich.
To może pojechać albo nie wiem, ktokolwiek inny.
Ja mu powiedziałem, że my niby też tu mamy wszystko i też się ogarniamy z policją.
Halo, siema, to są Tola, halo, halo.
Nie, nic nie słucham.
Oho, chyba się obraziła.
Ale jest jakiś problem, czy co?
Nie. Nie, nie ma problemu.
Oj, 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 oj.
No ta, no nie ma problemu.
A ty widzisz jakiś problem?
Oj,
Ja nie widzę problemu.
Ja nie widzę problemu, ja też nie widzę.
Program zdrady, witamy.
Ty, ty.
Jak tak stoi, to c*** nie ma dziwne, ale kto? A! Kumam, kumam, już zakumałem S M S.
Czy to
Bary, coś temu napisał.
Nie, nie.
Nie, jak
Broń Bo...
Co tu się od... Ej! Ej, teraz cię pozwę. Pozwę cię. Aha!